W dzisiejszym filmie pokażę Wam jeden z najpopularniejszych wzmacniaczy od marki Harley Benton, czyli model H B dwadzieścia R. Zaczynamy. Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o naprawdę przyzwoitym i dość tanim combo od marki Harley Benton. Tak jak reszta sprzętu od marki Harley Benton, model H B dwadzieścia R jest głównie sprzedawany przez sklep muzyczny Thomann. Co ciekawe, jeśli wejdziecie na stronę tego produktu, zobaczycie, że jest on bestsellerem, jeśli chodzi o komba tranzystorowe. Jeśli chcielibyście go kupić, jego koszt to dokładnie trzysta sześćdziesiąt sześć złotych, chociaż na pewno można znaleźć go troszkę taniej na Allegro czy O L X-ie, ale z drugiej strony na Thomannie jest aż trzyletnia gwarancja, więc to też się opłaca. Przyznam szczerze, że na początku byłem troszeczkę sceptycznie nastawiony do tego sprzętu, ale po kilku godzinach testów mogę śmiało powiedzieć, że jest to jeden z najciekawszych i najlepszych dwudziestowatowych wzmacniaczy z tej półki cenowej. Oczywiście wiadomo, że takie kombo nigdy nie zabrzmi jak jakiś prawdziwy, dobry wzmacniacz lampowy, ale z drugiej strony myślę, że jest to świetna opcja dla początkujących i dla wszystkich, którzy chcą po prostu poćwiczyć w domu albo nawet zagrać jakieś próby z zespołem. Myślę, że waga tego sprzętu to też jest zaleta, bo to małe cudo waży tylko siedem kilo. Jeśli chodzi o specyfikację, mamy tutaj dwadzieścia watów mocy i ośmiocalowy głośnik, dwa osobne kanały, czyli Clean i Overdrive, trzypasmowy korektor, wbudowany efekt reverb, no i wyjścia liniowe i słuchawkowe. Jest to przydatne, bo możecie ćwiczyć grę na gitarze w słuchawkach. Fajna opcja, jak nie chcecie nikomu przeszkadzać. Czyli generalnie wzmacniacz posiada wszystkie podstawowe funkcje, co prawda ten wbudowany reverb nie jest wybitny, no ale z drugiej strony przynajmniej jest. No i muszę przyznać, że brzmi całkiem spoko z efektami, zaraz sobie go podłączymy, zobaczycie, jak to brzmi. Myślę, że za trzy stówy na pewno warto się tym zainteresować. Dobra, czas na krótkie demo. Clean, overdrive, efekty, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jak widzicie, Harley Benton H B dwadzieścia R to całkiem niezłe kombo gitarowe. Wiadomo, że nie można oczekiwać od niego wybitnej jakości, ale jeśli chodzi o tę półkę cenową, na pewno warto. Pamiętajcie, że to jest wzmacniacz do ćwiczeń, to nie jest wzmacniacz do studia. Dajcie znać, co sądzicie o tym kombo w komentarzu na dole, no i oczywiście zachęcam Was do subskrybowania kanału, bo regularnie nagrywam tutaj nowe filmy. Prowadzę też drugi kanał o gitarach w języku angielskim, więc jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, tam też możecie zostawić suba. W opisie filmu zostawię link. Pozdro.